Ostatnimi organami wegetatywnymi roślin, które omówię, są liście. Mają one bardzo różne funkcje, ale te podstawowe to prowadzenie fotosyntezy i wytwarzanie substancji organicznych, transpiracja, o której wspominałem już na odcinku o tkankach okrywających, oraz także związana z aparatami szparkowymi wymiana gazowa. Podobnie jak pęd, liście mogą uczestniczyć w procesie rozmnażania wegetatywnego, które, przypomnę, polega na rozmnażaniu się organizmów bez udziału organów generatywnych. Oczywiście rozmnażanie wegetatywne będzie preferowane wtedy, gdy warunki środowiska są stabilne, gdyż nie wpływa ono na zróżnicowanie genetyczne potomstwa. Jak wiesz już z poprzedniego odcinka, liście powstają z primordiów w merystemie wierzchołkowym pędu, a ich wzrost jest ograniczony, to znaczy osiągają dany rozmiar i dalej nie rosną. Zauważ, że korzeń i pęd charakteryzuje ciągły wzrost. Na obrazku widzisz liścienie, czyli liście zarodkowe, pierwsze liście roślin nasiennych. Budowa liścia jest w zasadzie prosta, lecz sama blaszka liściowa może przyjmować bardzo różnorodne kształty. Omówmy zatem budowę morfologiczną tego organu. Tak jak wspomniałem, liść składa się z blaszki liściowej, czyli spłaszczonej i cienkiej struktury. Od razu narzuca się wniosek, że jest to idealne przystosowanie do jak najefektywniejszego wykorzystania światła słonecznego. Dodatkowo większa powierzchnia liści to większa liczba aparatów szparkowych, a to wpływa na efektywność transpiracji oraz wymiany gazowej. Spójrzmy na rodzaje liści. Ich podział wynika ze zróżnicowania kształtu blaszki liściowej, a więc wyróżniamy liście pojedyncze, które mają jedną blaszkę liściową. To jednak nie koniec. Zauważ, że botanicy komplikują sytuację jeszcze bardziej. No może powinienem powiedzieć, że to natura komplikuje tak sytuację, a botanicy próbują to usystematyzować. Dzielimy zatem liście pojedyncze na dalsze klasy w zależności od wcięć liścia. Od najpłytszych wcięć wyróżniamy liście wrębne, klapowane, dzielne i sieczne. Oczywiście nie oznacza to, że liść musi być podzielony. Wyróżniamy oczywiście liście niepodzielone. Oprócz samych wcięć liście możemy nieformalnie dzielić ze względu na kształt blaszki. Na ekranie przedstawiłem podział liści właśnie na kształt blaszki z najróżniejszymi nazwami. Liście złożone zbudowane są z kilku blaszek liściowych, które nazywamy listkami. Tutaj nie ma większej filozofii. Wyróżniamy liście pierzasto złożone, gdy przypominają piórko, oraz dłoniasto złożone, gdy przypominają dłoń. Pierzasty i dłoniasty to przymiotniki, które powinny Ci się kojarzyć z nerwacją liści. Czym jest nerwacja? Nerwacja, czyli inaczej użyłkowanie, to po prostu system wiązek przewodzących w liściu. Liść składa się przecież z żywych komórek, do których trzeba dostarczać wodę i sole mineralne z korzenia. Na metabolizmie będziemy uczyć się o tym, że woda jest substratem fotosyntezy. W fazie jasnej fotosyntezy zachodzi jej fotoliza, co uzupełnia deficyt elektronów w fotosystemie drugim, a także dostarcza protonów potrzebnych w lumen tylakoidów, aby następowała synteza A T P. No ale nie wyprzedzajmy faktów, wróćmy do wiązek przewodzących. Poza transportem wody i soli mineralnych, wiązki działają oczywiście w drugą stronę, odbierając produkty fotosyntezy z miękiszu asymilacyjnego i rozprowadzając je po całej roślinie. Na lekcji o tkankach przewodzących dowiedziałeś, dowiedziałaś się także o wzmacniającej funkcji ksylemu.
Ma ono tutaj swoje zastosowanie. Poza oczywistym wpływem ogonka liściowego na ustawienie blaszki liściowej, także wiązki przewodzące wpływają na jej usztywnianie. Poza tym najczęściej wiązka przewodząca jest otoczona dodatkową tkanką wzmacniającą. Ze względu na rodzaj nerwacji dzielimy liście na liście z nerwacją pierzastą, dłoniastą czy równoległą. Jeśli jesteś już po odpowiednim przygotowaniu z zakresu botaniki, wiesz, że na podstawie nerwacji pojedynczego liścia można w większości przypadków zaklasyfikować roślinę do jednoliściennych bądź dwuliściennych. Przypomnę więc tylko, że równoległa nerwacja liścia charakteryzuje rośliny jednoliścienne, a dwie pozostałe to cecha dwuliściennych. Drugim elementem liścia, o którym już wspomniałem, jest ogonek liściowy, który łączy blaszkę liściową z nasadą liścia, o której za chwilę. Jest on bardzo bogaty w kolenchymę, dlatego jest strukturą relatywnie twardą. Ustawia on blaszkę liściową w taki sposób, aby pochłaniała odpowiednią ilość promieni słonecznych. W odcinku o tkankach wzmacniających wspominałem o tym, że kolenchyma może zawierać chloroplasty i wykorzystuje to akacja, która tworzy liściaki. Zmodyfikowane liście ze zredukowaną blaszką liściową i spłaszczonym ogonkiem liściowym pełniącym funkcje asymilacyjne. Oczywiście liść nie musi posiadać ogonka liściowego. Liście jednoliściennych są siedzące, czyli takie, u których blaszka liściowa jest bezpośrednio połączona z nasadą liścia. Nasada liścia to nic innego jak spłaszczona struktura łącząca liść z łodygą. Zanim przejdziemy do budowy anatomicznej liścia, chciałbym jeszcze wspomnieć o rodzajach ulistnienia. Okazuje się, że nawet w rozmieszczeniu liści na łodydze jest jakiś porządek. Wyróżniamy trzy główne rodzaje ulistnienia, z czego każde jest charakterystyczne dla danego gatunku. Przede wszystkim najbardziej znane, skrętoległe. Tutaj każdy liść otrzymuje jak najwięcej światła. Na przeciwległe ulistnienie charakteryzuje się wyrastaniem pary liści z każdego węzła, przy czym każda para jest położona pod drugą pod kątem prostym. No i ulistnienie okółkowe, w którym z jednego węzła wyrasta wiele liści. Jeśli jesteś olimpijczykiem lub osobą szczególnie e, zainteresowaną botaniką, zachęcam do poczytania o ciągu Fibonacciego i jego przełożeniu na świat botaniki i właśnie ulistnienia roślin. Nie sposób omówić ogólnego planu budowy anatomicznej liścia, gdyż różni się on w zależności od poszczególnych grup roślin. Możemy jednak wyróżnić pewne elementy stałe, które wchodzą w jego skład. Po pierwsze jest to skórka, czyli epiderma. Jest to najbardziej zewnętrzna warstwa liścia, która jest zbudowana z pojedynczej warstwy komórek, których grubsze zewnętrzne ściany są pokryte kutykulą. Jest to substancja, która będzie ograniczać transpirację, czyli utratę wody przez rośliny, a także zapobiegać wnikaniu drobnoustrojów. Oczywiście komórki skórki nie posiadają chloroplastów. Chloroplasty posiadają natomiast wytwory skórki, czyli aparaty szparkowe. Wyróżniamy bowiem skórkę górną i dolną, co jest, mam nadzieję, oczywiste. W skórce dolnej występują właśnie aparaty szparkowe, struktury odpowiedzialne za transpirację i wymianę gazową. Oczywiście istnieją rośliny, które posiadają aparaty szparkowe w skórce górnej, na przykład rośliny, których liście pływają na powierzchni wody. I tutaj w sumie kończą się podobieństwa w budowie liści u poszczególnych grup roślin. Tak naprawdę nie możemy wskazać też skórki dolnej i górnej u iglastych. Dlatego przejdę do roślin dwuliściennych. Rośliny dwuliścienne mają pod skórką miękisz asymilacyjny, zróżnicowany na miękisz palisadowy i gąbczasty, który omówiłem na odcinku o tkankach miękiszowych. Przypomnę więc tylko, że miękisz palisadowy to ten, który ma bardzo dużo chloroplastów w komórkach, które mogą zmieniać swoje położenie w komórce w zależności od kierunku padania promieni świetlnych i natężenia światła.
Kiedy natężenie światła jest wysokie, inaczej, gdy światła jest pod dostatkiem, chloroplasty przyjmują położenie parastroficzne, czyli równoległe do kierunku padania promieni świetlnych. Przeciwnie, gdy światła jest mało, chloroplasty będą ustawiały się prostopadle do kierunku podania promieni świetlnych, czyli epistroficznie. Pod miękiszem palisadowym znajduje się miękisz gąbczasty, którego komórki nie są ustawione w tak zwartym szyku, mają one nieregularny kształt i są uboższe w chloroplasty. Co najważniejsze, posiada on przestwory międzykomórkowe, dzięki którym zapewnia on intensywną cyrkulację gazów niezbędnych w procesach fotosyntezy i oddychania, czyli w skrócie zapewnia on odpowiednie warunki dla zachodzenia wymiany gazowej oraz transpiracji. U roślin jednoliściennych miękisz asymilacyjny jest niezróżnicowany, co także stanowi cechę diagnostyczną. Oczywiście na przekrojach widzimy także wiązki przewodzące. U roślin iglastych liście mają troszkę odmienną budowę. Liście tych roślin, jak sama nazwa wskazuje, to po prostu igły. Zauważ, że rośliny te będą starały się jak najbardziej zmniejszyć e, transpirację. Już samo zredukowanie powierzchni liścia do igły na to wskazuje. Ponadto charakteryzują się bardzo grubą skórką oraz aparatami szparkowymi położonymi w specjalnych zagłębieniach skórki. Pod skórką znajduje się też warstwa sklerenchymy, a dopiero pod nią miękisz wieloramienny, o którym wspominałem w odcinku o miękiszu. Jego budowa łączy cechy miękiszu gąbczastego i palisadowego. Pomiędzy jego komórkami występują kanały żywiczne oraz sklereidy. Ponadto igły charakteryzuje obecność tak zwanej tkanki transfuzyjnej, która uczestniczy w transporcie substancji między tkanką asymilacyjną a wiązkami przewodzącymi. Tak naprawdę jest to struktura, w której skład wchodzi tkanka miękiszowa i tkanka przewodząca. No dobrze, słuchaj, zostały nam tylko do omówienia modyfikacje budowy liści, czyli typowa biologiczna pamięciówka. Nie traktuj tych wiadomości jako ciekawostek, bo głupio byłoby stracić punkty na maturze przez takie trywialne wiadomości. No dobrze, najpierw wymieńmy sobie liściaki, które omówiłem wcześniej. O cierniach mówiłem już na odcinku o łodydze, ale okazuje się, że istnieją także ciernie liściowe, które charakteryzują na przykład opuncję. Są to zdrewniałe liście, które zawierają tkankę przewodzącą i pełnią oczywiście funkcje obronne. Funkcje asymilacyjne przejmuje mięsista łodyga. Dalej mamy liście spichrzowe kapusty, grube, mięsiste, wypełnione wodą i substancjami odżywczymi. Najciekawsze są chyba liście pułapkowe, które występują u roślin rosnących na glebach ubogich w azot, na przykład rosiczki lub dzbanecznika. Wykorzystują one azot wchodzący w skład białek zwierzęcych, zwabiając zwierzęta do pułapki i następnie je trawiąc. Liście czepne, czyli inaczej wąsy, to także modyfikacja liści. Należy jednak pamiętać o istnieniu wąsów pędowych i nie pomylić tych dwóch różnych organów. Liście czepne występują u grochu i fasoli i służą owijaniu się tych roślin wokół podpór. Ostatnią modyfikacją liści są liście łuskowate, które pełnią funkcje ochronne wobec wielu struktur, na przykład merystemu wierzchołkowego pędu lub liści spichrzowych cebuli. Kto obierał, ten wie. W ten sposób zakończyliśmy omawianie budowy ogólnej roślin. Następne odcinki będą poświęcone już systematyce roślin. Omówimy mszaki, paprotniki nagonasienne i okrytonasienne, a później chyba przyjdzie czas na metabolizm. A na razie zachęcam do odwiedzenia naszego Facebooka. Życzę miłego dnia, wieczoru i do zobaczenia.